Apator Toruń zajął piątą pozycję na koniec sezonu zasadniczego. To bardzo dobre miejsce, jeśli pamięta się o tym, że był taki czas w ubiegłym sezonie, kiedy nawet najzagorzalsi zwolennicy tej drużyny obawiali się, czy nie przyjdzie jej dzielić drugoligowego losu. Przed meczem 11. rundy z GKM-em Apator znajdował się na trzecim miejscu od końca w tabeli. Wiesław Jaguś, kask żółty, i Robert Kościecha, kask biały, kilka chwil jechali na wynik 5-1. W osiągnięciu tego celu przeszkodził im Robert Dados, który skutecznie ich rozdzielił. Jednak i tak wynik końcowy był korzystny dla pary Apatora, która wygrała 4-2. A to już wyścig 12 i gospodarze mają wyraźną przewagę w meczu. Znowu świetnie prezentuje się Jaguś, kask żółty, który wyprzedza Billy'ego Hamilla, kask czerwony. Dla Amerykanina ten manewr mógł zakończyć się bardzo niebezpiecznie, ale Billy wyszedł obronną ręką z trudnej sytuacji. Hamill ruszył w pogoń za Jagusiem, ten jednak, chociaż mocno naciskany, przejechał metę na pierwszym miejscu. W przedostatnim wyścigu triumfuje Dados, kask czerwony. Ryan Sullivan jechał za nim, ale nie mógł zmniejszyć dzielącej ich odległości. Australijczykowi nie pozostawało nic, jak pogodzić się z przegraną. W 1998 roku w barwach Apatora startował w 76 biegach, 27 z nich rozstrzygnął na swoją korzyść. Mecz kończy się zwycięstwem gospodarzy, którzy pokonali rywali z Torunia po raz drugi w sezonie. Żarty się skończyły. Sytuacja Apatora nie była dobra, dlatego w meczu kolejnej rundy oczekiwano zwycięstwa, mimo iż do Torunia przyjechał bardzo silny rywal Unia Leszno. Kibice nie zawiedli się. Żużlowcy Apatora walczyli tak, jak tego od nich wymagano. Czterech z nich miało na koncie dwucyfrowy wynik, co zdarzyło się po raz pierwszy w tamtym sezonie. Wiesław Jaguś, kask czerwony, tym razem zdobył 6 punktów w 4 startach. W prezentowanym wyścigu cały czas atakował prowadzącego Adama Skórnickiego, który okazał się jednak lepszy.
Przed startem do tego wyścigu doszło do niecodziennego zdarzenia. W pewnym momencie zapalił się motocykl Damiana Balińskiego. Zawodnik próbował sam poradzić sobie z problemem, ale po chwili musiał ratować się ucieczką.
Zawodnik kasku Puszakowski, Skórnicki.
Apator miał przewagę i wiadomo było, że spotkanie zakończy się jego zwycięstwem. Jeszcze jeden bieg z tego meczu. Adam Skórnicki, kask biały, musiał bronić w nim wywalczonej pozycji przed atakującym go Wiesławem Jagusiem, kask czerwony. Zawodnikowi Apatora nie udało się poprawić pozycji, ale i tak otrzymał brawa za dzielną postawę.
Jedynką Tomasz Gollob. Żółtym Tomasz Gollob.
A teraz czeka nas mecz, w którym zawsze wszystko może się zdarzyć. Osławione derby Pomorza. W tym roku zawody te miały swój jubileusz. Odbyły się po raz 50. Wynik wydawał się być przesądzony. Jutrzenka była zdecydowanym faworytem, a na dodatek wszystkiego w meczu nie mógł wziąć udziału kontuzjowany Jacek Krzyżaniak. I tym razem potwierdziła się stara prawda, że w sporcie nie można wszystkiego przewidzieć. Torunianie mieli przewagę, która wynosiła kilka punktów. Walczono ostro, tak jak na przykład w biegu 10. Kończy się to upadkiem Roberta Kościechy, który wywinął efektownego kozła, ale na szczęście bardzo nie ucierpiał. Bracia Gollobowie, Tomasz kask biały i Jacek kask żółty, jechali tuż obok siebie. Tak było już wiele razy i zazwyczaj kończyli wtedy wyścig na dwóch pierwszych miejscach. Mirosław Kowalik doskonale o tym wiedział, ale mimo wszystko nie ustawał w próbach wyprzedzenia któregoś z jadących przed nim żużlowców.
W sukurs przychodzi mu defekt motocykla Jacka Golloba. Starszy z braci jest wściekły. Miało być podwójne zwycięstwo, a został remis, ale nikt nie mógł mieć do niego o to pretensji. Przed biegami nominowanymi Apator prowadził 4 punktami. To było do nadrobienia. Na początku wyścigu 14 wyglądało na to, że tak też się stanie, ale oto zza pleców Gustafsona i Piotra Protasiewicza wyłania się Wiesław Jaguś. Na dodatek Protasiewicz zalicza jeszcze niegroźną wywrotkę. Jaguś zwycięża Kościecha, jest trzeci i gospodarze nie mogą już przegrać tego meczu. W ostatnim biegu zawodów Ryan Sullivan, kask czerwony, po raz drugi spotyka się z Tomaszem Gollobem. Australijczyk już raz w tym spotkaniu z nim sobie poradził, teraz chce dokonać tego po raz drugi. As Jutrzenki do końca stara się odwrócić kolejność, ale w wyścigu Australijczyk jest minimalnie szybszy. Tak więc na przekór przeciwnościom losu w derby Pomorza lepszy był Toruń. Rozmowy z żużlowcami Apatora rozpoczynamy od Jacka Krzyżaniaka.
Rok 1998 zaliczyłbym do udanych dla drużyny, jak i dla mnie, ponieważ udało nam się utrzymać w lidze. Były z tym ogromne problemy. Indywidualnie również jestem zadowolony, zająłem 5. miejsce w indywidualnych mistrzostwach Polski i 5. miejsce w lidze spośród polskich zawodników. Najlepszym żużlowcem minionego sezonu jest Tomasz Gollob, jest najlepszym żużlowcem na świecie. Tak ja uważam, jest to moje osobiste, prywatne zdanie. No i jednocześnie jest najlepszym zawodnikiem w Polsce, mimo że od 2-3 lat nie udaje mu się stanąć na podium indywidualnych mistrzostw Polski, ale to są zawody jednodniowe. Jest żużlowcem najrówniej jeżdżącym, najwięcej osiągnięć zdobył w ostatnich latach i uważam, że jest to najlepszy polski żużlowiec. Nie mam zawodnika Którego bym się bał, z którym się spotykam pod startem i mi się robi niedobrze na jego widok. Z wszystkimi zawodnikami, a czy nie z wszystkimi dobrze mi się jeździ, ale nie ma problemów. Jakoś to wszystko bywa, to jest sport i tak powinno być. Żużel jest dla mnie sportem, przede wszystkim sportem, ale i przy okazji moim zawodem, ponieważ z tego żyję. Nie jest narkotykiem. Nie jest narkotykiem. Uważam, że jeszcze jest miejsce dla rodziny. No a już później nie ma na nic czasu. Myślę, że w sezonie 1999 uda mi się awansować do eliminacji Mistrzostw Świata, ale nie jest to plan numer jeden. Plan numer jeden jest ten, że bym chciał zdobyć drużynowe Mistrzostwo Polski z drużyną WTS-u Wrocław, Atlasu Wrocław na dzień dzisiejszy. No i to jest plan numer jeden. Nie chciałbym zawieść kibiców z Wrocławia, działaczy, zawodników, ponieważ jest to pierwszy mój klub po 11 latach.
Pomimo tego, że zabraknie nam Jacka, to jednak będziemy silną drużyną. Na pewno chciałbym stanąć w końcu na podium Mistrzostw Polski, bo obiecuję sobie to już od ładnych paru lat. Zawsze gdzieś tam brakuje czwarte, piąte miejsce, waham się w granicach tego podium, a jednak nie mogę się dostać. Myślę, że to będzie takim priorytetowym zadaniem moim na przyszły sezon. Postaram się startować w eliminacjach do Mistrzostw Świata, czyli w eliminacjach o wejście do Grand Prix. Myślę, że jeżeli przejdę polskie eliminacje, to potem chyba jest nawet łatwiej przechodzić kolejne etapy. No i przede wszystkim chodzi mi o to, żeby jak najlepiej jeździć w polskiej lidze, bo jak wspomniałem wcześniej, jest to sprawa, z tego się żyje po prostu i z tego są największe pieniądze, więc no niestety trzeba tutaj się nieźle przygotować i w tych rozgrywkach naprawdę nieźle jeździć po to, aby jakoś tam egzystować.
No, mieliśmy początek chyba nie fatalny, można powiedzieć, bo żeśmy po 8 kolejkach zajmowali chyba 8. pozycję. I to było naszym chyba największym problemem w tym roku, ale myślę, że od połowy sezonu chyba trochę się zmieniły tutaj w zarządzie ludzie, którzy współpracowali z nami przedtem i powróciło wszystko do normy. Zaczęliśmy wygrywać mecze u siebie i na wyjeździe. A cóż mogę powiedzieć o swoim tutaj sezonie? No, muszę zaliczyć ich do udanych, który jestem zadowolony, no może z tego, że zdobyłem tytuł drugiego wicemistrza Polski.